Cześć kochani, witajcie na Siedlisku Marcinówka, na którym próbujemy urządzić ogród za maksymalnie 5000 zł. Dziś zaczynamy nietypowo, bo najważniejszy temat odcinka to ćma bukszpanowa. Tak kochani, także w tym roku zaatakowała nas ćma bukszpanowa. Ale to nic, nie martwimy się, bo mamy na nią sposób. Zobaczcie, jak sobie poradziliśmy z tą jędzą. Sami zobaczcie, mamy tutaj wspaniały rządek bukszpanów, które dostaliśmy od rodziców Oli. Rosną sobie tutaj, raz lepiej, raz gorzej, trochę niewypielone, ale na to nie patrzcie. No i cóż, no rosną, ale nie zbyt dobrze, no. Niezbyt dobrze, dlatego że ciągle atakuje je ćma bukszpanowa. Ten tutaj nasz krzaczek wspaniały oberwał bardzo mocno w tamtym roku. Tak naprawdę nie byłem pewny, czy w ogóle przeżyje. Jeden tutaj wypadł całkowicie, ale to chyba jeszcze wcześniej, już nie pamiętam dokładnie, nie udało mi się w czas zareagować. Ten tutaj, jak widzicie, oberwał bardzo, bardzo mocno, ale się odradza. Jak widać tutaj u dołu jest całkiem dużo nowych odrostów, więc będzie dobrze. No ale sam krzak oberwał bardzo, bardzo mocno. Natomiast cóż, nasze zabiegi zadziałały i powoli się odrasta, a w tym roku bach, kolejny raz przyszła ćma bukszpanowa, no i w tym roku ta inwazja była naprawdę bardzo konkretna. Widzicie, ten krzaczek też tutaj mocno oberwał, jest taki trochę lichawy, ale na dole przyrostów bardzo, bardzo dużo. Ale zanim pokażę Wam ten mega skuteczny środek, zobaczcie, że nie rzucam słów na wiatr. To nie jest żadna ściema. Zobaczcie na ten wspaniały okaz bukszpanu. Zobaczcie, ile ma nowych przyrostów pięknych. Na dole też troszeczkę ich jest, chociaż akurat tutaj znacznie mniej. No ale jest wspaniały, zdrowy, widać, że się będzie rozwijał. Zresztą zobaczcie, nie ma żadnej ćmy. Nigdzie jej tutaj nie dostrzeżecie, dlatego że nasz sposób jest bardzo, bardzo skuteczny. Żeby poradzić sobie z tą okropną ćmą bukszpanową, przede wszystkim potrzebujecie opryskiwacz. Może być on taki 3-litrowy, może być mniejszy, 1,5-litrowy, może być duży, 15-litrowy. Jaki sobie kupicie, jaki posiadacie, to już wasza sprawa. Natomiast opryskiwacz jest niezbędny, dlatego że właśnie za pomocą oprysku zwalczamy tę cholerną jędzę. Oczywiście trzeba wiedzieć też, czym pryskać i ja już Wam to mówię. Musicie kupić środek Lepinox. Nieważne jakiej firmy, tak mi się przynajmniej wydaje. My używamy akurat jednej konkretnej, nie będę reklamował, bo to nieistotne, jeszcze mi za to nie płacą, ale środek nazywa się Lepinox. Jest to biologiczny insektycyd, który znakomicie zwalcza ćmę. Naprawdę, było jej tutaj mnóstwo. Popryskałem, odczekałem, przychodzę, nie ma, a krzaczki przestały zamierać, przestały usychać, przestały być pokryte jakąś Ohydną pajęczyną czy mazią, a zamiast tego zazieleniają się na nowo i mają nowe przyrosty, nowe młode liście, tli się w nich to życie całkiem dziarsko. Oczywiście, żeby utrzymać swoje bukszpany w dobrej kondycji, nie wystarczy tylko oprysk, a to w zasadzie najmniejszy problem, to jest tylko po to, żeby zwalczyć ćmę bukszpanową. Musicie swoje bukszpany oczywiście odpowiednio podlewać, najlepiej też nawozić, no i cóż, pielić, czego my nie robimy ostatnio, ale to się na pewno zmieni już niedługo. Mam nadzieję, że w następnym lub za dwa odcinki będziemy mogli Wam już pokazać wypielone bukszpany i wypieloną lawendę, bo ona rośnie tutaj obok. No ale cóż, dość o tej ćmie, dość o tych opryskach. Chodźcie, pokażę Wam, co się zmieniło tutaj na naszym warzywniku, a zmieniło się naprawdę dużo, bo praca wre. Jak widzicie, cały jestem zapocony i zmęczony, bo urabiam się po pachy, żeby ten nasz warzywnik się rozwijał i żeby zdążyć na wysadzanie pomidorów, na wysadzanie papryki, na wysadzanie różnych innych naszych rozsad, a także na wysiewy majowe i czerwcowe. W końcu majówka w pełni, no to co innego można robić, jak nie na ogrodzie. No można jeszcze dom remontować, ale to akurat nie my. Chodźcie, pokażę Wam. Ola Wam chyba mówiła, że posadziliśmy truskawki. Dostaliśmy je od moich rodziców, posadziliśmy, no i tak niby tymczasowo, niby jako tako, myśleliśmy, że uschły. No ale się okazało, że nie uschły. Zobaczcie sami, jakie mają piękne, nowe liście, nowe przyrosty. Widać, że z serca tych truskawek wychodzi ta wspaniała roślina, a niektóre mają już nawet kwiaty. Jak widzicie, niektóre lepiej, niektóre gorzej, ale cały czas coś tutaj się dzieje. Cały czas coś wyrasta. No i być może nawet jeszcze w tym sezonie będziemy mogli spróbować pierwszych owoców. W grządce obok, jak widzicie, najlepiej na razie wyrosła nam rzodkiewka. Już sporo liści widać na zewnątrz. Widać też, że w niektórych miejscach tutaj wychodzi o czerwony koconek. Nie wiem, może by jedną wyrwać i spróbować, chociaż wydaje się być jeszcze taka malutka, tyciutka. No, nie chciałbym w tym roku przegapić tego momentu i znów zerwać ją, wykopać, wyrwać, no zebrać w każdym razie plon za późno, żeby już była taka gorzka i żylasta. Chciałbym tej pysznej rzodkieweczki z tą nutą ostrości na świeżo, z twarożkiem, a widziałem, że Ola kupiła twarożek, to może coś tam się weźmie takiej startej. No a poza tym, jak widzicie, zaściółkowane wszystko, bo było już pierwsze koszenie. To też Wam pokażę. W każdym razie zaściółkowane, no i od razu lepiej trzyma wodę. Tak powinno być. Lecimy dalej, bo takie warzywka warzywkami, ale pokażę Wam, co tutaj się dzieje, a dzieje się, o, zobaczycie.
Teraz stoję w miejscu, w którym rok temu stał tunel. Rosły nasze wspaniałe pomidory i troszeczkę papryki. To jak widzicie, w tym roku tunel stoi obok, niedaleko i tutaj będą rosły chyba papryki, bo będziemy mieć dla Was niespodziankę. Ale to później, w ogóle nie w tym odcinku, w następnym chyba. Natomiast co się stanie z miejscem po tunelu? Oczywiście grządka podniesiona, coś innego mogłoby być w naszym warzywniku. Jak widzicie, praca trwa, część tutaj już jest. Mamy jedne deski, mamy drugie deski, takie boki już grządki zewnętrzne zrobione. No a w środku jeszcze nie zrobione, trochę kamieni, trochę różnych rzeczy. No pracy tu jeszcze co niemiara, ale będzie pięknie i będzie to taka specyficzna grządka, bo w kształcie litery U. Jedyna w swoim rodzaju, jedyna w tym warzywniku. Idźmy dalej, bo zrobiłem też już, razem z Olą oczywiście, no to nie jest tak, że ja tu robię sam, chociaż niektórym mogłoby się tak wydawać, to zrobiłem tutaj już w pełni grządkę skończona, czeka na wysiew. No najpierw na podlanie, a później na wysiew oczywiście, na zaściółkowanie. Jeszcze nie pamiętam, co tu będzie rosło. Odcinek z wysiewami też przed nami, także kochani, będzie się działo. Cieszę się, że grządka została skończona, bo jednak to moc pracy. W ogóle pamiętacie, Ola wam mówiła chyba w poprzednim odcinku, że dużo nam pomogli nasi rodzice. No i chyba moja mama wpadła na taki świetny pomysł, żebyśmy nie tracili tej ziemi, która jest na przykład na ścieżkach, to całą ziemię mi tu wykopała. Tutaj widzicie, trochę leży i będziemy ją wykorzystywać na inne grządki w innym miejscu. Dzięki temu być może nie będziemy musieli kupować nowej ziemi. No, mnie to oczywiście kosztowało trochę pracy, żeby jakąś tę grządkę tutaj w porządku ustawić, no ale bez przesady, coś za coś. Wiecie, jak się oszczędza pieniądze, no to się trochę więcej pracy wkłada, no to zawsze musi być jakiś konstans w tym świecie. No ale udało się. Także grządka gotowa, czeka, a ja wam pokażę za chwilę kolejną. No i jestem w grządce kolejnej z naszego planu. Grządce, którą robię planem moich rodziców, ale też trochę zmodyfikowanym, dlatego że nie wybieram na początku ziemi też ze ścieżek, wybieram ją tylko ze środka. Dlaczego? Dlatego, że pozwala mi to łatwiej tę grządkę wypełnić, a jak już ją wypełnię, to wtedy zabiorę tę ziemię ze ścieżek, no i będę mógł ją wykorzystać gdzieś indziej. Ja, jak widzicie, wykopałem całkiem potężny dół, na pewno długi i szeroki, ale też odpowiednio głęboki. Niżej już nie ma sensu, dlatego że tam jest piach, to już nikomu niepotrzebne. No i cóż, obok czekają zbite kolejne grządki, kolejne dwie. Ta jest trzecia i mamy jeszcze jedną taką małą grządkę Tosi, to zaraz Wam pokażę. Jest całkiem sporo miejsca. Tam, jak widzicie, dalej, dalej, może przejdę. O, tutaj, tylko muszę uważać, żeby tego kolana nie rozwalić. Tutaj jeszcze trochę terenu nam zostanie. Co tu się wydarzy? Niespodzianka.
No i jesteśmy, aż się schyliłem, bo grządka mała, no to i ja się trochę zmniejszyłem. Mała, najmniejsza, porównywalna do tej, którą już jedną mamy. To będzie grządka dla Tosi, bo bardzo się ucieszyła, jak jej powiedziałem, że mogę jej jakąś grządkę zrobić. Będzie się dzięki temu mogła uczyć, jak uprawiać, jak dbać o roślinki, jak podlewać, co się dzieje, jak się nie podlewa, bo pewnie czasem zapomni. No już powiedziała, że chce tu hodować wszystko, uprawiać, nie hodować, uprawiać wszystko, co lubi, czyli ogórki, pomidory, nie pamiętam co jeszcze, truskawki, <laughs> takie różne rośliny, na pewno się nie zmieszczą, no ale cóż, kto laikowi zabroni. Myliłby się jednak ten, kto by myślał, że to już koniec tego odcinka. Nic bardziej mylnego. Idziemy teraz dalej. Pamiętacie na pewno, jak Ola wam pokazywała nasz sposób na darmowe sadzonki. A więc ten sposób wykorzystujemy cały czas. Kontynuujemy go. Mamy tutaj kolejny tego przykład. Zobaczcie. W tej oto beczce rosną sobie różne roślinki. To jest na przykład ligustr pospolity, który będziemy wysadzać wzdłuż tutaj naszego warzywnika, pomiędzy warzywnikiem a sadem owocowym, żeby trochę osłonić od wiatru. Myślę, że tutaj będzie, tam dalej też pewnie jakiś będzie. W ogóle chcemy różne żywopłoty, a przynajmniej ja chcę, taki mam pomysł magiczny, że tak powiem, żeby właśnie mieć takie naturalne odgrodzenia, czy to od innych osób, czy to po prostu pewnych części naszego ogródka. No i też, żeby one stanowiły taką naturalną właśnie osłonę od wiatru, jakieś trochę ciepłoty tutaj tym roślinom dały. Także tutaj czeka na wysadzenie. Obok mamy też jakąś inną roślinkę. Jeśli się nie mylę, jest to pigwa bądź pigwowiec. Tutaj jedna trochę przyschła, ale widzę, że jeszcze żyje, więc chyba trzeba ją będzie szybciej wsadzić. A obok, Ola wam chyba jeszcze tego nie pokazywała, rośnie prawdziwe stado naszych darmowych sadzonek. Nie wiem, czy wszystkie są dla nas, no ale staramy się tutaj no, wyhodować nowe hortensje. Podobno część jest bukietowa, część jest ogrodowa. No zobaczymy, jak to będzie. Widzę, że tutaj troszkę gorzej. Może brakuje deczko wody. Chyba tak, bo lekko się zeschło. No róża w sadzonach chyba nie da rady. No ale zobaczymy. Może też coś tam odbije. No ona korzeni nie miała, to po prostu odcięty wsadzony badyl. Zobaczymy, co z tego będzie. Te tutaj hortensje, jak widać, liście jakieś cały czas mają, więc może się też ukorzenią. No jak robiliśmy taką rozsadę u nas w mieszkaniu w doniczce, to chyba udało nam się 7 takich patyków ukorzenić. Zobaczymy, jaki procent będzie tutaj. Dobre byłoby chociaż kilka, zawsze to jakieś roślinki więcej.
No piękny to jest czas, piękna pora roku, wszystko rośnie, budzi się do życia, wszystko kwitnie, no jest ogrom pracy, ale jest fajnie, tylko te robaki cholerne, po prostu mnóstwo ich tu lata, much, nie much, komarów, no i wszystko się zaczęło. No ale co zrobić? Takie życie. Mam nadzieję, że jak kolejny raz będę Wam pokazywał ten warzywnik, to wszystko to już będzie pięknie zrobione. Ale zanim, no to zobaczcie, ile się zmieniło. Jak on wyglądał chwilę temu, jak wygląda na obecnym etapie. Najlepiej, jak zobaczycie to z lotu ptaka. Najpierw będą ujęcia kiedyś, a później będą ujęcia teraz. Przyznacie, że zmiana jest gigantyczna, a wszystko to praktycznie bez wydawania żadnych środków finansowych. Z tego jesteśmy szczególnie dumni. A wy koniecznie zobaczcie nasz ostatni odcinek, który znajdziecie tutaj, a w nim Ola pokaże Wam, jak razem z pomocą moich rodziców udało nam się zmienić mnóstwo rzeczy na tym siedlisku. Oglądajcie koniecznie. Do zobaczenia. Pa!